Dzisiaj, w ten radosny dzień zimowy, napisałam wierszyk nowy dla Marianki. To są dzisiaj urodziny. Czternastoletnia Marianka. Czternaście lat to brzmi już dumnie, choć w tobie wciąż światło dziecięce, lecz rozumne serce, co wierzy, co ufa, bez lęku, co dobro rozdaje w najprostszym gestu dźwięku. Dziś cię obejmuję myślą i ramieniem, radością, wzruszeniem i całym zdumieniem, jak szybko rośniesz, jak pięknie dojrzewasz. Marianko, jak wiele nam sobą dajesz, jak przepięknie śpiewasz. Za serce odważne, ciepłe i czyste, za słowa życzliwe, spojrzenie przejrzyste, za śmiech, co jak dzwonek w powietrzu się niesie i troskę mieszkającą w twym codziennym geście. Bo ty masz w sobie niezwykłe zdolności. Zmieniasz zwyczajność w erupcję radości. Rozjaśniasz dzień, nawet bardzo szary. Nadajesz chwilom ekstra wymiary. Bywasz jak burza, nagła i płomienna, gdy świat bywa zbyt głośny, a noc znów bezsenna. Czasem w milczeniu chowasz swe myśli, twardniejesz jak pesteczka w środku małej wiśni. Lecz zapamiętaj, to ważne ogromnie, miłość nie znika, gdy złość w tobie płonie, nie gaśnie przez smutek, ciszę, ni chwilę. Jest przy tobie zawsze, krąży jak motyle. Jesteś jak słońce w domowym wszechświecie, co grzeje zimą, wiosną, no i w lecie. W codziennych sprawach, rozmowach, zdarzeniach twoja obecność jest jak marzenia. Twój uśmiech ma w sobie ogromną siłę.
Tworzenia odgarnia chmury. Jest piękniejszy niż ozdoby i kwiaty, bo nim rozświetlasz ludzi od wewnątrz, no i dookoła światy. Masz w sobie mądrość cichą, niekrzykliwą, dobroć prawdziwą, nie na pokaz, żywą, pomysły, co rodzą radość z działania i serce gotowe do współodczuwania. Idź przez świat śmiało, ucz się i odkrywaj, wrażliwość zachowaj, prawdy nie skrywaj, pracuj z radością, pomagaj z potrzeby. Niech dobro w tobie wciąż rośnie, jak drzewa do nieba. Gdy będziesz wierna temu, co w środku, spokojna w sumieniu, odważna w kroku, szczęście nie przyjdzie jak gość przypadkowy, lecz zamieszka przy tobie na stałe i się zadomowi. Kochana Marianeczko, miej dobry dzień z tym szczęściem w twoim sercu, dookoła ciebie, pośród życzliwych, kochających cię rodziców, siostry, braciszka, przyjaciół. Baw się dobrze i pamiętaj, że ja tu wymyślam nowe pomysły, aby udowodnić, pokazać, jak można się radować całe życie, szczególnie kiedy się ma takie w